Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym będziemy robić kompozycje, takie kompozycje na taras, na balkon, przed dom, gdzie tylko chcecie. I powiem Wam, że ja w tym roku będę miała dużo takich donic obsadzonych supertunią Vistą, ponieważ w zeszłym roku zakochałam się w tej roślinie. Bardzo mi się ona podoba, przepięknie u mnie rosła i w związku z tym w tym roku postanowiłam ponowić i znowu tę supertunię Vistę kupić i posadzić sobie, czy w koszach takich wiszących, czy też w doniczkach stojących gdzieś tam na tarasie, właśnie przy wejściu do domu i tak dalej. Także dzisiaj pokażę Wam, co ja tutaj mam, co ja kupiłam, jakie rośliny wybrałam i będziemy wspólnie sadzić te rośliny do doniczek. Wczoraj próbowałam już sobie tutaj przygotować lekko teren, żeby dzisiaj mieć łatwiej i wyjęłam sobie wszystkie koszyki. Tutaj mam jedne koszyki, tutaj mam drugie koszyki, do których będziemy sadzić rośliny. Tutaj mam też donice i rośliny, które sobie właśnie przyniosłam. I słuchajcie, co ja tutaj kupiłam. Kupiłam supertunię Vistę Bubblegum, to jest kolor Bubblegum, który w zeszłym roku miałam właśnie przed domem, w tych wiszących koszach, które są tutaj. Rozrosły się bardzo ładnie, wyglądały przepięknie. Dużo osób pytało się mnie, co ja robię z tymi kwiatami, co to są za kwiaty, że one tak pięknie rosną, więc w tym roku postanowiłam, że ponowię i znowu sobie do tych koszy wsadzę właśnie tę samą roślinę. I słuchajcie, mam też supertunię Vistę mniejszą, w trochę innym kolorze, w trochę innym odcieniu, bo to jest taka bardziej fuksja. Ta jest różowa, ta jest taka fuksjowa i w zeszłym roku też miałam jedną sztukę tej wisty i powiem Wam, że ona też jest bardzo ładna, bardzo ładnie rośnie i się rozrasta. Natomiast ta jest bujniejsza, u mnie była bujniejsza i ta bubblegum ma większe kwiaty, natomiast ta fuksjowa ma nieco mniejsze. U mnie w ogrodniczym były jeszcze białe z takim delikatnym środkiem zaznaczonym i były jeszcze nowe, których w zeszłym roku nie było i to były takie fioletowe, takie typowo fioletowe wisty, na które się nie skusiłam, bo jednak stwierdziłam, że te mi kolorystycznie będą ładnie współgrały. Aha, i dlaczego kupiłam takie duże te do tych koszy, które są tutaj? Ano dlatego, że po prostu w tym kolorze nie było takich małych, bo kupiłabym te małe, bo one naprawdę bardzo szybko rosną i pięknie się rozrastają i w zeszłym roku miałam takie małe i naprawdę dały radę, więc nie potrzebowałabym takich dużych, bo one już wiecie, już widać, że to są takie no, spore rośliny. Także to tytułem wstępu. Co tutaj dalej mam? Mam smagliczkę, którą będę też do kompozycji wykorzystywała właśnie z tymi supertuniami wistami. Tutaj mam jeszcze milion bells, milion dzwonków.
Ponieważ też chcę spróbować. Dużo dobrego o tej roślinie słyszałam, jeszcze nie miałam. I też pójdzie do koszy takich wiszących, więc mam nadzieję, że fajnie się również sprawdzi. Postawiłam na taki kolor pomarańczowo-żółty, coś innego, to coś takiego, co też jeszcze nie miałam. Stwierdziłam, że spróbujemy. I mam tutaj jeszcze trawę. To jest trawa, moi drodzy, na którą czaiłam się już jakiś czas, żeby ją kupić. To jest trawa Vertigo. Ona jak się rozrośnie wygląda tak jak tutaj na rysunku. I powiem Wam, że co tu mamy napisane? Trawa rosnąca niezwykle szybko, dorasta do 70-80 cm wysokości, ceniona za niezwykle dekoracyjne ciemnopurpurowe, niemal czarne liście. Posadzona w dużej donicy stanowi efektowną ozdobę tarasów i ogrodów, doskonała do sadzenia z innymi roślinami. Można wsadzić ją w gruncie, ale jest to roślina sezonowa, jednoroczna. Polecana do miejsc słonecznych i półcienistych, wymaga regularnego podlewania i obfitego nawożenia. Producent rośliny zaleca nawozy z grupy Planton. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tę trawę, to ja sobie o niej trochę poczytałam, bo ona teoretycznie jest napisane właśnie, że jest jednoroczna i nie zimuje. Natomiast czytałam i słyszałam z różnych źródeł, że można ją spróbować przezimować na przykład w pomieszczeniu lub też w gruncie dobrze okrywając, bo ona podobno znosi przymrozki do minus 10. Nie wiem, nie sprawdzałam, mam ją po raz pierwszy, także zobaczymy, ale spróbuję ją przezimować. Wiecie co, kupiłam sobie jedną sztukę tej trawy, chociaż potrzebuję ją do dwóch kompozycji, ale no powiem Wam, że ta trawa akurat do tanich nie należy, więc jeżeli by miała być jednoroczna, no to tak trochę słabo. I pomyślałam sobie, że ją podzielę. Spróbuję ją podzielić na dwie. Skoro ma szybko rosnąć, to myślę, że da radę i się rozrośnie. Także co, bierzemy się za robotę. Na początek myślę, że wsadzę właśnie te supertunie visty i te milion dzwonków, które mają być w tych donicach podwieszanych w koszach, bo one będą solo, po prostu solo, bez żadnych innych nasadzeń. Także to sobie posadzę i później przejdziemy do tych kompozycji w donicach. Aha, jeszcze jedna roślina, zobaczcie, tu się skryła. To jest werbena. Kupiłam sobie werbenę czerwoną, która też będzie rosła u mnie solo w doniczce tutaj na tarasie. I ona też jest taką rośliną lekko zwisającą, która ma też mnóstwo tych kwiatuszków. Sama w sobie wygląda pięknie, prezentuje się bardzo ładnie, więc myślę, że nie potrzebuję tutaj kompana do doniczki. Natomiast jeżeli by się tam coś tam podziało i nie spodobałoby mi się to jako roślina rosnąca solo, to coś do niej później dosadzę. Ok, słuchajcie, nasypałam sobie tutaj już trochę ziemi. U mnie to jest ziemia uniwersalna pomieszana z piaskiem, z niewielką ilością piasku. Tutaj mam też wór ziemi zwykłej, uniwersalnej, którą będę dosypywać tutaj na górę. I bierzemy się właśnie teraz za te supertunie, które mi się tutaj już widzę poplątały.
Przepiękne są te sadzonki, już takie rozrośnięte, kwitnące, ale wiecie co, nie patrzcie na to, kupcie sobie po prostu tańsze, mniejsze sadzonki i one naprawdę przepięknie i w błyskawicznym tempie Wam się rozrosną. Tylko właśnie mi zależało na tym kolorze bubblegum, bo on jest przepiękny, rośnie bardzo ładnie, pięknie, efektownie u mnie wyglądał rok temu. No i właśnie, wiecie, no musiałam mieć koniecznie te same. Zobaczcie, jaki system korzeniowy piękny. No i co? I sobie wsadzę tutaj do tej doniczki tutaj, ale przynajmniej na weekend majowy już będzie pięknie to wyglądało, bo już kwitnie. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o te supertunie, to one będą wisiały w koszach przed wejściem do mojego domu na ścianie, która jest na wystawie wschodniej, więc one mają rano i tak do południa sporo słońca, później już mniej. I ja podlewam je, jak już są takie rozrośnięte, to podlewam je codziennie. Teraz jeszcze myślę, że wystarczy raz na 2-3 dni je podlać i będzie ok. Natomiast jak już później się rozrosną, no to już trzeba podlewać je codziennie, bo jeżeli tego nie zrobicie, no to te kwiaty więdną i widać to od razu, że one potrzebują wody. I żeby one Wam pięknie, obficie i długo kwitły, a moje kwitły do pierwszych przymrozków, nawet powiem Wam, że takie -2, -3 nie przeszkodziło im i dalej pięknie kwitły. Także to są naprawdę super rośliny, bo sadzicie raz i macie z głowy do zimy. Ale właśnie, żeby one tak pięknie i obficie kwitły i pięknie się rozrastały, to potrzebują składników odżywczych, potrzebują nawożenia, no bo bez tego no raczej to się nie uda. I powiem Wam, czego ja używałam w zeszłym roku. Ja używałam takiego nawozu, to jest Planton S. Tu jest napisane, że to jest nawóz do surfinii i innych petunii kaskadowych. I ten nawóz mi się bardzo dobrze sprawdził. Tu jest też napisane, że wystarcza to opakowanie na 200 litrów roztworu. To nie jest żadna reklama. Pokazuję Wam po prostu to, czego ja używałam. No i właśnie ten nawóz dawałam co drugie podlewanie. Nie co każde podlewanie, tylko co drugie i to w zupełności wystarczyło. I tyle, słuchajcie, podlewanie, nawożenie, dobre stanowisko i nic więcej tym roślinom nie trzeba, żeby pięknie wyglądały i ładnie rosły. I teraz tak, ja w tym koszu zostawiam sobie tutaj troszkę miejsca, żeby móc po prostu swobodnie wlewać wodę, bo one potrzebują sporo pić i jeżeli sobie tego miejsca nie zostawicie, no to po prostu ta woda będzie Wam się przelewała, tak jak mi się to działo też w zeszłym roku. Ta ziemia jeszcze delikatnie osiądzie i myślę, że będzie dobrze. Także pierwszą mamy już posadzoną, pierwszy kosz już jest gotowy. Odstawię go sobie tutaj. Nie wiem też, moi drodzy, jak sprawdzają się te pozostałe kolory, czyli biały i fioletowy.
Bo teoretycznie mamy tę samą roślinę, tylko odcień kwiatów jest inny, kolor kwiatów jest inny. Natomiast no ja już z doświadczenia wiem, że te właśnie różowe, te bubblegum mają największe kwiaty i rozrastają się bardziej niż na przykład te fuksjowe. Nie wiem jak te fioletowe i nie wiem też jak te białe, ale w sklepie nawet przyglądałam się po prostu tym rozkwitniętym już sztukom i powiem Wam, że no jednak te miały zdecydowanie największe kwiaty, więc coś w tym chyba jest, co nie zmienia faktu, że no jeżeli tych kwiatów jest całe mnóstwo, tak samo jak przy tych fuksjowych, to po prostu one i tak pięknie wyglądają, i tak. Więc wiecie, nie ma tak, że od razu skreślam roślinę tylko dlatego, że ma nieco drobniejsze kwiaty, ale no tak Wam mówię, żebyście po prostu wiedzieli i mieli świadomość tego, że tak właśnie jest. Ja ją troszeczkę sobie tutaj już rozłożę, bo ona jest nieco poplątana. No i one wyglądają już tak, jakby tutaj rosły ze 2, może nawet 3 tygodnie. Na te mniejsze sadzonki troszeczkę będę musiała poczekać na taki efekt, ale to nic, one naprawdę ekspresowo rosną, więc myślę, że te fuksjowe też bardzo szybko się rozrosną. No i dobra, tutaj mam też dwa takie nieco mniejsze może koszyki, nie do pary, natomiast one będą na milion dzwonków i tutaj też pójdzie po jednej sadzonce do każdego koszyka. Paleta kolorów do wyboru tych roślin jest ogromna, naprawdę jest bardzo dużo różnych kolorów do wyboru i właśnie takie odcienie przechodzące. Tutaj mam taki pomarańcz, taką czerwień przechodzącą w żółć, coś takiego, no ciekawe. I te akurat dzwonki dzisiaj nie zawisną, dlatego że dopiero będą mocowane na nich takie specjalne haki. Mój mąż musi mi to zamocować i dopiero wtedy będę mogła powiesić, ale już będę miała przynajmniej wsadzone, gotowe do powieszenia. Tu do tej długiej donicy posadzę teraz werbenę i być może na razie będzie wyglądało to tak trochę łyso, bo ta sadzonka nie jest jeszcze jakaś bardzo ogromna, zobaczcie sami, ale myślę, że ona też szybko się rozrośnie. Liczę na bujne kwitnienie i na taką spływającą kaskadę tych czerwonych kwiatów. Mam nadzieję, że <laughs> będzie to wyglądało dokładnie tak, jak sobie to wyobrażam. Ale system korzeniowy ma mocny, bo nie mogę jej wyciągnąć z doniczki. Ja, słuchajcie, bardzo lubię różnego rodzaju kompozycje w donicach. Natomiast lubię też, jak niektóre rośliny rosną solo. Nie mam z tym problemu, więc u mnie znajdziecie i takie, i takie rozwiązania. W tym roku też wyjątkowo nie będę miała pelargonii, ponieważ wszystkie moje pelargonie Niestety padły przez kiepskie podłoże, chociaż już były pięknie ukorzenione, już rosnące, ale po przesadzeniu właśnie do tego podłoża wszystkie mi zmarniały niestety. Także w tym roku nie będę miała pelargonii, ale może to i dobrze, bo może sobie popróbuję właśnie innych roślin, coś pokombinuję i też będzie fajnie. Dobra, i teraz spróbuję sobie podzielić tę trawę Vertigo, bo ona będzie mi potrzebna właśnie do tych dwóch ogromnych donic, które będą stały przed domem i ona będzie rosła na samym środku tych kompozycji. Obie kompozycje będą takie same i jedną zrobimy wspólnie, a jedną zrobię sobie już sama przed domem, dlatego że wczoraj pękła mi jedna donica i jest posklejana i obawiam się, że jak będę ją przenosić, to może się to źle <laughs> skończyć. Także po prostu zaniosę ją na miejsce i tam na miejscu posadzę i ona już będzie, wiecie, taka nieruchoma. Jak przetrwa ten sezon, to będzie super, jak nie, to będę się martwić. Natomiast jedną zrobimy sobie razem, bo chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. Tylko właśnie muszę spróbować teraz podzielić tę trawę. Jest dosyć duża ta sadzonka, dosyć taka rozrośnięta, więc mam nadzieję, że nie sprawi mi to jakiejś wielkiej trudności, no ale zaraz zobaczymy. Tak to mi się to nie uda chyba, będę musiała ją po prostu przeciąć, coś mi się wydaje, bo tak palcami chyba nie dam rady tego przerwać. Tak, idę po, chyba nawet nie po sekator, tylko po nóż. Ok, wróciłam i powiem Wam, że będę tutaj teraz robić ostre cięcie, bo inaczej się tego nie da zrobić. Dobra, przecięłam i resztę już spróbuję rozdzielić ręką. O, ok, i mam dwie sadzonki. Myślę, słuchajcie, że ona sobie świetnie poradzi. To jest trawa, to rośnie jak chwast. Zresztą jest napisane, że się mega szybko rozrasta tutaj tych korzeni. Każda sadzonka ma całe multum. Także wiecie, myślę, że zrobiłam dobry deal i miałam dobry pomysł z tym, żeby kupić po prostu jedną sadzonkę, która była i tak fajnie rozrośnięta i ją podzielić, niż kupować dwie osobne i wiecie, i wydawać niepotrzebnie pieniądze. Także dobra, bierzemy się za sadzenie. Ok, ta donica jest mega ciężka i mega duża. Nie wiem, ile ona ma nawet średnicy. Już częściowo jest wypełniona podłożem i teraz dosypię tutaj jeszcze trochę podłoża i będę sadziła rośliny. Dobra, i tutaj na środek chcę dać tę trawę. O. A po bokach z jednej strony będzie ta supertunia fuksjowa, a z drugiej strony będzie smagliczka.
Ok, i tak to się w tym momencie prezentuje. Tutaj na dole będą te bardziej płożące rośliny, czyli smagliczka, która też przepięknie pachnie. No i supertunia, które tutaj mają tak ładnie zarosnąć tą doniczkę i bardziej się płożyć niż rosnąć do góry. A taką fontannę spływającą na te rośliny będzie stanowiła ta trawa. Tak to sobie wymyśliłam, mam nadzieję, że to będzie w tym roku pięknie wyglądało. I idę teraz zrobić drugą taką samą kompozycję. Postawię to wszystko przed domem, powieszę te kosze i pokażę Wam efekt końcowy. Ok, moi drodzy, i tak to się prezentuje po skończonej pracy. Wiadomo, że rośliny muszą się jeszcze ułożyć i do słońca, i tak ogólnie zacząć rosnąć i będzie to wyglądało zdecydowanie lepiej. Ale mam nadzieję, że oczyma wyobraźni widzicie to już tak samo jak ja, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Tu na parapecie mam jeszcze bratki, które przesadziłam właśnie z tej białej donicy, wcześniej tutaj rosły. I teraz nieźle smaga tutaj roślinę wiatr, bo u mnie dzisiaj jest bardzo wietrznie, także nie mają tutaj lekkiego życia, ale mam nadzieję, że sobie poradzą.
Tu na tarasie mamy werbenę i czekające na powieszenie Milion Bells.
I to w dzisiejszym odcinku będzie już wszystko. Dajcie mi znać, czy też już zrobiliście swoje kompozycje. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i pozdrawiam. Do następnego. Cześć!